Profesor Zbigniew Rau, minister spraw zagranicznych. Panie profesorze, panie ministrze, mamy informację tego wieczoru. Jewgenij Prigożyn, szef Wagnerowców, mógł być na pokładzie samolotu, który rozbił się w Rosji. Zginęli wszyscy, takie informacje podają rosyjskie media. Co by to oznaczało, gdyby ta informacja się potwierdziła?
Pani redaktor, zapewne ta informacja się potwierdzi, skoro rosyjska agencja ją podała. To oznacza tylko tyle, że zarówno pani, jak i ja miało, mielibyśmy wielkie kłopoty ze wskazaniem kogokolwiek, komu intuicja by podpowiadała, że to jest przypadek. No tak się składa, że przeciwnicy polityczni, ci, których Władimir Putin uznaje za zagrożenie dla swojej władzy, nie umierają w sposób naturalny. Wystarczy wspomnieć Annę Politkowską, Borysa Niemcowa, Aleksandra Litwinienko. No mamy do czynienia z tym samym doświadczeniem. Powiedzmy sobie tak,
No tylko że inna osoba, ale wróg dla Putina, rozumiem.
to inna, inna osoba, ale przypomnijmy sobie genezę tej światowej kariery politycznej i medialnej Prigożyna. Dwa miesiące temu wielkim zaskoczeniem było to, że doszło do jego buntu, prawda? Nie mniejszym zaskoczeniem było to, że udało mu to się przetrwać i biologicznie, i oczywiście politycznie. Natomiast to, że najprawdopodobniej zakończył dzisiaj życie, zapewne nie jest takim zaskoczeniem.
Czyli to była kwestia czasu?
No, wielu obserwatorów, znawców praktyk politycznych, sceny politycznej państwa rosyjskiego zakładało, że to jest wyłącznie, wyłącznie kwestia czasu.
Co w takim razie według pana z Wagnerowcami na Białorusi w tej chwili mogłoby się stać z samą pozycją Łukaszenki, który miał negocjować przecież w przyjeździe Wagnera i jego ludzi na Białoruś?
Rzeczywiście to bardzo dobre pytanie. Najprawdopodobniej politycznie i wojskowo dojdzie do dekompozycji grupy, grupy Wagnera. Trudno wyrokować, część z nich zostanie integralną częścią rosyjskich sił zbrojnych, część może dołączy do innych podobnych, no nie waham się nazwać tego rosyjskimi N G O sami, bo przecież nie jest to część Grupa Wagnera nie była częścią państwa rosyjskiego, przynajmniej formalnie, korzystając z takiego statusu, była aktywna także poza, poza Rosją. No a część tych pewno politycznie bliższych byłemu już szefowi może podzielić jego, jego los.
Mamy teraz sytuację na Białorusi, która powoduje, że Amerykanie wycofują swoich dyplomatów, swoich obywateli z Białorusi właśnie. Co to dla nas oznacza i jak, jakie stanowisko w tej sprawie zajmuje Polska?
No najprawdopodobniej to oznacza, że y, Amerykanie obawiają się o los swoich obywateli i y, oczekują pewnego zaostrzenia sytuacji na samej Białorusi, wynikającej z tych obaw eskalacji napięcia w, no przede wszystkim na granicy łotewsko-białoruskiej, litewsko-białoruskiej. Mam nadzieję, że w mniejszym stopniu polsko-białoruskiej, bo ta granica jest bez wątpienia najlepiej, najbardziej profesjonalnie, w najbardziej zdecydowany sposób chroniona. I oczywiście zgodnie z zapowiedziami naszych sąsiadów bałtyckich, no stale rozważana jest także u nas kwestia całkowitego zamknięcia przejść granicznych.
A no właśnie, czy możemy się tego spodziewać? Zresztą Łotwa już wcześniej ostrzegała przed dużą prowokacją. No a w tle mamy te planowane rosyjsko-białoruskie ćwiczenia.
Tak, to prawda. No, nie jest tajemnicą, że sama obecność grupy Wagnera na y, y, Białorusi y, stanowiła formę budowania napięcia u nas w regionie. No, wszyscy zdajemy sobie sprawę, że od, postępując odpowiedzialnie, Polska była zmuszona umocnić tą granicę, angażując kilka tysięcy zarówno funkcjonariuszy, jak i żołnierzy. No powiedzmy sobie wprost, w wojnie hybrydowej, którą Federacja Rosyjska prowadzi przeciwko naszym państwom, czy przeciwko e, wspólnocie transatlantyckiej, to była znakomita inwestycja e, doprowadzić do stacjonowania Wagnerowców na Białorusi, wiedząc, że my musimy odpowiedzieć w to w sposób profesjonalny, a więc no, logistycznie i pod każdym innym względem dość kosztowny.
Polska już wcześniej zapowiadała, że jest gotowa wspólnie z Litwą i Łotwą odizolować Białoruś, także poprzez to wspomniane przez pana zamknięcie przejść granicznych.
Tak.
Kiedy byłoby to możliwe? O jakiej dacie możemy mówić?
No, to jest kwestia porozumienia się naszych trzech państw. No i takiej decyzji no, należy spodziewać się raczej nie w ciągu miesięcy, tylko najprawdopodobniej, jeśli do niej ma dojść, odpowiednio wcześniej.
Chodzi o całkowite zamknięcie przejść granicznych.
Taka, taka opcja jest, jest możliwa, może nawet prawdopodobna.
Panie ministrze, ale w tym tygodniu? Następnym?
No to proszę, proszę, proszę o cierpliwość, nie byłoby rzeczą odpowiedzialną z mojej strony wskazywać tutaj jakąkolwiek datę.
Panie ministrze, jutro mija półtora roku od rosyjskiej agresji na Ukrainę. Tak się akurat składa, że dzisiaj mamy również ważną rocznicę podpisania paktu Ribbentrop-Mołotow. Biorąc pod uwagę okoliczności geopolityczne, jeśli chodzi o położenie naszego kraju i analizę, co już pokazała ta wojna na Ukrainie, jakie podskórne kontakty obnażyła, jakie niespodziewane reakcje wywołała i jakie solidarne reakcje, których też się ta druga strona nie spodziewała.
No, jeśli, jeśli mówimy o początku rosyjskiej agresji na Ukrainę, to rzeczywiście y, pamiętamy, że y, doprowadziła, doprowadziła ona do szeregu zupełnie nieoczekiwanych y, y, zdarzeń. Pamiętamy przecież doskonale te y, przepowiednie różnych wojskowych ekspertów międzynarodowych, którzy wskazywali, że ta operacja wojskowa, jak Rosjanie ją nazywali, zakończy się w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin, prawda, pokonaniem, załamaniem się ukraińskiej państwowości i najprawdopodobniej zmianą, zmianą rządu na Ukrainie. Nic takiego się nie stało. Tym razem wspólnota y, euroatlantycka, w ogóle wspólnota y, y, wolnego świata okazała y, daleko niespodziewaną jedność we wspieraniu Ukrainy, a ta nas zadziwiła swoją determinacją w obronie przeciwko, przeciwko agresorowi. Ale pani redaktor, jest niezwykle ważne to, że pani zestawia te, te dwie daty, bo rzeczywiście te jakże tragiczne zjawiska, pakt Ribbentrop-Mołotow i rosyjska, kontynuacja w zasadzie rosyjskiej agresji na Ukrainę w dwudziestym drugim roku, bo przecież ona się zaczęła w roku dwa tysiące czternastym, mają absolutnie wspólny mianownik.
Najogólniej rzecz ujmując, jest to rosyjski imperializm, kwintesencja rosyjskiej polityki zagranicznej, sprowadzająca się do tego, że czy Rosja jest Rosją carską, bolszewicką, putinowską, czy jakąkolwiek inną niedemokratyczną, a demokratycznej Rosji nie, niestety nie znamy, stanowi zasadnicze zagrożenie dla suwerenności, niepodległości swoich sąsiadów, dlatego że dąży, jak każde imperialne mocarstwo, do ustanowienia swojej strefy wpływów wszelkimi możliwymi, także tymi najbardziej brutalnymi metodami. Także dzisiaj, jak wspominamy, czy to, czy to pakt Ribbentrop-Mołotow, czy agresję współczesną Rosji na Ukrainę, przede wszystkim musimy pamiętać o niezwykłej cenie nie tylko politycznej, ale przede wszystkim ludzkiej tych zdarzeń. Przecież ten pakt Ribbentrop-Mołotow to otworzył polityczną bramę do wybuchu drugiej wojny światowej, a w konsekwencji dalszej, no także do zniewolenia naszej części, części Europy, co zostało przezwyciężone dopiero wraz z upadkiem komunizmu. I proszę, trzydzieści lat później mamy do czynienia z tym samym.
W jakim punkcie dyplomatycznym jesteśmy? Jeszcze tak podsumowując krótko ten wątek, bo Polska z entuzjazmem przyjęła przekazanie przez Holandię Danii, decyzję o przekazaniu myśliwców F szesnaście, a zresztą od początku tej rosyjskiej agresji Polska próbuje jednoczyć narody i budować taką koalicję państw.
No, stałą, stałym elementem polskiej polityki zagranicznej, czy to w czasach jeszcze pierwszej Rzeczypospolitej w osiemnastym wieku, czy Rzeczypospolitej, drugiej Rzeczypospolitej, czy obecnie, kiedykolwiek Polska jest państwem suwerennym, niezależnym, podmiotowym, sprzeciwia się y, y, zakusom y, imperialistycznych sąsiadów. No i to, co udało nam się zrobić, y, wpłynąć w sposób bardzo istotny na tą jedność wspólnoty transatlantyckiej, o której, o której mówię, to udało to się zrobić po prostu własnym przykładem. Przy, własnym przykładem wsparcia humanitarnego, politycznego, także militarnego y, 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 dla Ukrainy, a co za tym idzie, przekonania, przekonania innych, że to jest właściwa droga i to jest źródło naszych sukcesów. Koalicja samolotowa, o której pani mówi, Koalicja y, czołgowa, no to ma swojego autora, a jest nim Polska.
Jeszcze jedna informacja, o której mówiliśmy dzisiaj w wiadomościach. Polak zgwałcony w Niemczech, domniemany sprawca to Afgańczyk. M S Z zaprosił przedstawiciela ambasady Niemiec do siebie. Co usłyszał w tej sprawie?
To tak szczerze y, y, usłyszeliśmy to, że y, charge d'affaires ambasady y, niemieckiej w Polsce, czyli ten najwyższy urzędnik y, ambasady, nie był poinformowany o tym y, zdarzeniu, tak jak mi koledzy, którzy y, zaprosili tego dyplomatę do nas, mówili, co szczerze mówiąc wskazuje raz jeszcze w sposób więcej niż oczywisty na to, że nasz, że w tych kwestiach z Niemcami, jak i niestety także w innych sprawach ruszy, różnimy się bardzo istotnie, bo <clears throat> to, że doszło do tego tragicznego w skutkach zdarzenia, no, wynika z tego, że <clears throat> nasze podejście i niemieckie do kwestii przyjmowania nielegalnych imigrantów, szczególnie pochodzących z obcych kultur, hołdujących innym niż te nasze własne praktyki społeczne, prowadzi do wzrostu przestępczości i takich zdarzeń. My, mimo że nie przyjmujemy takich, bo nie ma konsensusu, zgody społecznej na to, nie przyjmujemy takich imigrantów, zdajemy sobie sprawę z konsekwencji takiego, takiego działania. W niemieckim dyskursie politycznym ta kwestia praktycznie jest nieobecna, co pozwala zakładać, że wrażliwość na tego typu incydenty jest też zupełnie inna i trudno oprzeć się wrażeniu, że środki zabezpieczające przed takimi zdarzeniami nie są podejmowane z, w poczuciu należytej staranności. I o tym właśnie mówiliśmy z niemieckim dyplomatą, który został poproszony do Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Panie ministrze, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Minister spraw zagranicznych, profesor Zbigniew Rau, gość Wiadomości.
Dziękuję bardzo.
A